Okej. Do północy jeszcze trochę czasu. Wiem, skontaktuję się za pomocą modlitwy z naszym szefem. Ambaja. Ambaja. Tambaram, baram, batam, baram. Kontaktuj się z playerem. Numer, do którego próbujesz się dodzwonić, jest tymczasowo niedostępny. Za chwilę uruchomi się poczta głosowa Orange. Po usłyszeniu sygnału nagraj wiadomość. Pip. Cześć szefie. No już wiem, o co chodzi. Będzie jakiś rytuał, dałem im jakiegoś kamienia. No i teraz mam czekać do północy, aż będzie ten rytuał. Zaraz. Gdzie jest moja zbroja? Przez chwilę wydawało mi się, że nie mam zbroi. Dobra. Rozejrzę się trochę po obozie. Po chwili. Tam odbędzie się ten cały rytuał, czy jak to się nazywa. Ale jeszcze trochę czasu jest. Tum, tum, tum. Tum, tum. Tum, tum, tum. Tum, tum. No cóż. Jest jeszcze czas na szamanie, chlanie, szczanie, no i spanie. Ech. O kurka, łódka, już północ.
Długi czas oczekiwania dobiegł końca. Wszechmocny śniący doprowadził nas tutaj, gdzie będziemy świadkami jego przebudzenia. Artefakt, który ukazał nam w wizji, skupi naszą duchową siłę.
Ale urwał! Hej, słyszę to!
Zjednoczcie swe myśli tak, by śniący usłyszał naszą modlitwę.
Tak mi się
Bo Jego jest moc, która wyprowadzi nas na wolność. A my jesteśmy Jego wybranym ludem. Przebudź się, o śniący!
Już. Siema banana. Jep.
Mistrzu, co się stało?
Tak, mistrzu, co się stało? Czyś ujrzał drogę do wolności?
Właśnie! Miał nam pokazać drogę do wolności!
Co z tą drogą?
Gdzie ta droga, kurde?
Co widziałeś?
Chcę drogę!
Cisza! To oczywiste, że ścieżka do wolności prowadzi przez krainę orków. Śniący wskazał nam miejsce, musimy je tylko odnaleźć. Niedaleko stąd znajduje się wejście do jaskini orków. Tam zaczniemy poszukiwania. Niech śniący będzie z nami!
Co to może znaczyć? Czy mamy walczyć z tymi potworami?
Ja pójdę ze strażnikami świątynnymi. Nowicjusze niech wznoszą modły w naszej intencji.